Pierwszego września nowy rok szkolny rozpoczęli uczniowie katolickich szkół prowadzonych w Tomaszowie przez Stowarzyszenie Oświatowe imienia Świętego Ojca Pio. Od tego roku chętni uczyć mogą się w pierwszej i czwartej klasie szkoły podstawowej, w gimnazjum, w liceum i w zaocznym liceum dla dorosłych.
Szkoły te są szkołami niepublicznymi, ale na prawach szkół publicznych. Świadectwa ukończenia naszych szkół są na równi honorowane ze świadectwami ukończenia szkół publicznych. Bardzo cieszymy się, że gościł po raz kolejny na uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego ksiądz dziekan dekanatu tomaszowskiego Archidiecezji Łódzkiej, ksiądz prałat Henryk Kowaliński, który jest jednocześnie opiekunem Katolickiego Stowarzyszenia Oświatowego imieniem Świętego Ojca Pio, które jest organem prowadzącym dla naszych szkół. Szczęść Boże!
Pierwszego września to nasze spotkania powakacyjne z dziećmi, z nauczycielami. Już dzisiaj jestem tutaj na kolejnym, kolejnej inauguracji nowego roku szkolnego, katechetycznego. Cieszę się, że jestem wśród społeczności szkół katolickich naszego miasta, gdyż potrzeba przy wychowaniu, formowaniu młodego pokolenia, szczególnie w naszych czasach, myślę, tego ducha katolickiego, tego fundamentu wartości, na których może być budowane życie człowieka, który ma wypełniać swoje zadania w społeczności, później, kiedy będzie dojrzały, w sposób odpowiedzialny, móc służyć też innym, czy nawet kierować społecznością. Potrzeba, żeby mógł mieć oparcie, odniesienie do tych wartości, które są fundamentalne, które stanowią o godności człowieka. Oczywiście musi być wychowywany, formowany w duchu prawdy, w duchu miłości. To wszystko prowadzi właśnie do budowania dobra, którym człowiek wzajemnie ma się ubogacać. I to stanowi o wartości człowieka, który idzie właśnie tą drogą Bożych przykazań. Dlatego cieszę się, że są klasy tutaj też szkół katolickich, typowo właśnie już formowane na tej nauce społecznej Kościoła, o której tak mocno nam przypominał święty Jan Paweł drugi, któremu chcemy też być wierni, by to zadanie, które nam zlecił, byśmy mogli jak najlepiej wypełnić. Obyśmy jak najlepiej chcieli przekazać to młodemu pokoleniu, by ono mogło z tego korzystać. Szczęść Boże.